Drodzy moi, cały dzień dzisiaj i następne dni jest z nami błogosławiony Jan Paweł drugi w swoich relikwiach, dlatego udzielę wam błogosławieństwa właśnie tymi relikwiami. Jest taki piękny zwyczaj, że tam, gdzie są relikwie, można błogosławić właśnie korzystając, używając do tego relikwii. Myślę, że wyraża to taki, taką głęboką prawdę, że błogosławiony Jan Paweł drugi, wielki pielgrzym naszych czasów, jak powiedziałem na, w czasie homilii tego poranka, jest z nami i błogosławi nam właśnie z domu Ojca w niebie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.